Już jesienią powiat skarżyski będzie uczestnikiem zakrojonego na szeroką skalę przedsięwzięcia promocyjnego. Mowa tu o udziale powiatu skarżyskiego w trzech ważnych i cieszących się dużym uznaniem imprezach turystycznych, na których prezentowana będzie oferta turystyczna krajów i regionów z całego świata. I tak powiat skarżyski pod koniec września promowany będzie na międzynarodowych targach turystycznych w Warszawie, następnie na targach turystycznych w Kijowie i pod koniec października na targach regionów i produktów turystycznych w Poznaniu. Po raz pierwszy powiat skarżyski będzie miał możliwość zaprezentować swój potencjał turystyczny odbiorcy krajowemu i zagranicznemu, poszukującemu atrakcyjnych miejsc wypoczynku. Udział w targach turystycznych jest efektem realizacji projektu partnerskiego nad Czarną i Kamienną, nieodkryte piękno północnej części województwa świętokrzyskiego, w którym obok powiatu skarżyskiego uczestniczą także powiat starachowicki, konecki, opatowski i ostrowiecki. Całkowita wartość projektu opiewa na ponad milion dwieście tysięcy złotych, z czego siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych to dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego. Reszta kwoty w wysokości po sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych zarezerwowana została jako wkład własny w budżetach czterech powiatów. Oficjalna promocja przedsięwzięcia i inauguracja realizacji projektu miała miejsce w listopadzie dwa tysiące dziewiątego roku, a uczestniczyli w niej starostowie partnerskich powiatów. Od tego momentu można już mówić o pierwszych widocznych efektach realizacji projektu. Zbliżający się udział w targach turystycznych, krajowych i zagranicznych jest tylko jednym z elementów zaplanowanej do dwa tysiące jedenastego roku kampanii reklamowej. Pozostałe to wydana właśnie sześćdziesięciostronicowa mapa turystyczna obejmująca teren północny województwa świętokrzyskiego od powiatu koneckiego poprzez skarżyski, starachowicki, ostrowiecki aż po powiat opatowski.
To jest, szanowni Państwo, mapa turystyczna, która również w skrócie pokazuje ciekawsze czy najciekawsze fragmenty, czy najciekawsze elementy, elementy czy zabytki, czy przyrodę teren powiatów. Natomiast i tu jest powiat skarżyski, który pokazuje również z miejscami, gdzie, gdzie te obiekty się znajdują. A dalej mamy bardzo szczegółową mapę powiatu skarżyskiego, nawet z najdrobniejszymi ciekami wodnymi. To, proszę Państwa, jest publikacja, którą otrzymaliśmy w dniu dzisiejszym nad Czarną Kamienną. Jest to przewodnik turystyczny. On pokazuje mapę tych zaprzyjaźnionych powiatów z przebiegami głównych sieci komunikacyjnych. No i oczywiście to, co istotne, na Czarną i Kamienną, bo to chyba sama nazwa, nazwa programu wzięła się od tych dwóch rzek. Ten, ta publikacja wygląda w ten sposób.
Powiat skarżyski oczywiście ma swoje strony, które oczywiście symbol to znaczek, herb powiatu skarżyskiego i poprzez treść, opisy ciekawych zabytków. Tu mamy na przykład Muzeum Orła Białego w Skarżysku-Kamiennej i oczywiście yy, piknik archeologiczny Rydno. Tu dalej mamy też Rydno i piękny krajobraz pewnie jednego z zalewów. Przewodnik jest tak skonstruowany, że e, każdy powiat ma inny kolor, że powiedzmy powiat, dalej mamy powiat skarżyski, zabytki sakralne. Tu jest już połączenie powiatu skarżyskiego i, Starachowi-, i starachowickiego. Na górze zdjęcie Piety Michniowskiej, na dole yy, tak, Dom Kultury, do, Wiejski, Wiejski Dom Kultury, Wiejski Dom Kultury w Mostkach.
Oprócz mapy wydano już foldery oraz przewodnik turystyczny. Publikacje uzupełniają się wzajemnie i razem tworzą kompleksowy i rzetelny materiał informacyjny niezbędny dla turysty.
To jest, szanowni Państwo, folder nad Czarną i Kamienną, który jest wydany w języku polskim, który Państwu prezentuję, w języku niemieckim, w języku angielskim i w języku rosyjskim. I w tych czterech językach jest wydany. On, szata zewnętrzna jest taka, natomiast on pokazuje w takim, no jakby telegraficznym skrócie najciekawe, najciekawsze zabytki. Oczywiście Skarżysko to Muzeum Orła Białego, to również sanktuarium, to również zabytki piec, e, pozostałości pieca hutniczego na Rejowie. No i oczywiście jest również kawałek Piety Michnowskiej, skąd również jest Kościół Świętej Zofii, Kościół Świętej Zofii w Bliżynie. To ta publikacja tak wygląda.
Z kolei w najbliższym czasie uruchomiona zostanie strona internetowa, na której będzie można odbyć interaktywny spacer po najciekawszych atrakcjach turystycznych pięciu powiatów. W powiecie skarżyskim będzie to między innymi Sanktuarium Matki Bożej Ostrobramskiej i Muzeum Orła Białego. Interesująco zapowiada się również kampania promocyjna w mediach, dziesięciominutowy film oraz spoty reklamowe z pięciu powiatów zostaną wyemitowane w stacjach telewizyjnych, zarówno regionalnych, jak i ogólnopolskich. Powiaty mogą także liczyć na promocję w największych rozgłośniach radiowych, takich jak Radio Z i R M F F M.
Spodziewam się, że te wszystkie działania, które podjęliśmy wspólnie z pięcioma powiatami, powinny zaowocować ożywieniem ruchu turystycznego w naszych powiatach, co z kolei powinno się przyczynić do rozwoju naszych powiatów, Poprzez to, co powiedziałem wcześniej, zawsze turysta jakieś pieniążki zostawia. Znamy kraje, które praktycznie żyją z turystyki, gdzie dochód narodowy w pięćdziesięciu, czterdziestu i sześćdziesięciu procentach to dochód z turystyki. A więc może tak w ten sposób nasz powiat byłby, stał się może atrakcy-, atrakcyjny, atrakcyjny turystycznie, bo przecież mamy tu wiele pięknych zabytków, które zarówno architektury, muzea, jak i również walory przyrodnicze, które Państwo doskonale znają z publikacji, które powiat skarżyski wydaje.
Na uczestnictwie w projekcie Nad Czarną i Kamienną nie kończą się jednak działania promocyjne powiatu skarżyskiego.
Chcę również poinformować Państwa, że również dziś Państwu Telewizja Dami zaprezentuje nowy, nowe wydanie promocyjne powiatu skarżyskiego, które jest jakby kolejnym etapem publikacji, która się spotkała z naprawdę olbrzymim zainteresowaniem mieszkańcom, a mówię tu o książce Ścieżkami powiatu skarżyskiego, które zostały, przepraszam, pieszo i rowerem po powiecie skarżyskim, która została napisana przez pana Ireneusza Kulińskiego i Jana Włodarczyka, wydana w ubiegłym roku. Nakład tysiąca egzemplarzy rozszedł się nie wiadomo kiedy, praktycznie rzecz biorąc w roku bieżącym wznowiliśmy nakład, część tych egzemplarzy będzie już można nabyć. Natomiast publikację, którą dziś Państwu Telewizja Dami zaprezentuje, to druga jakby część, uzupełnienie tej pierwszej części, która mówi o, która w nazwie ma Ścieżkami powiatu skarżyskiego pieszo i rowerem, ale już samodzielnie napisana przez pana Ireneusza Kulińskiego. Myślę, że również w taki interesujący sposób prezentuje niepowtarzalny krajobraz i najciekawsze zakątki powiatu skarżyskiego. Chcę Państwa poinformować, że przeciwnie do poprzedniej, która była tylko i wyłącznie promocją i była mm, chętnym na różnych imprezach i uroczystościach rozdawana nieodpłatnie, ta publikacja, czyli Ścieżkami powiatu skarżyskiego pieszo i rowerem, jest wydana w nakładzie tysiąca egzemplarzy, z czego tylko pięćset złotych, pięćset sztuk jest dla powiatu, natomiast pięćset sztuk, tak jest umowa spisana, że wydawca może ją sprzedawać, czyli jest przeznaczona do sprzedaży. Szanowni Państwo, myślę, że te działania które są podejmowane, działania promocyjne podejmowane przez powiat skarżyski, że stanie się ten powiat miejscem atrakcyjnym na mapie turystycznej Polski, a myślę, że i turystów powinniśmy przyciągnąć tymi publikacjami, aby tu przyjechali, odwiedzali powiat skarżyski i wierzę w to, że co roku tych turystów powinno nam przybywać.